Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji Prawa i Sprawiedliwości. Dziś ze mną jest, przedstawię po kolei, radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego pan Łukasz Grabowski, radna Powiatu Gnieźnieńskiego pani Natasza Szalaty oraz radny Rady Miasta Gniezna pan Marek Bartkowicz.
Dzień dobry.
Dziś chcielibyśmy poruszyć bardzo ważny temat, a mianowicie program Platformy Obywatelskiej. Przez wiele lat my jako formacja Prawo i Sprawiedliwość staraliśmy się dowiedzieć, czy w ogóle taki program Platforma Obywatelska posiada. I jak się teraz okazuje, jest on wykuwany, ale nie jest wykuwany on w Polsce, tylko na zagranicznych konferencjach, o czym chcemy dzisiaj Państwu powiedzieć. Ten program, jego pomysły, koncepcje i cele naruszają nasze wolności osobiste wszystkich Polaków. Narzucają nam taką ideologię, która nie jest nam bliska, tylko raczej jest ideologią obcą. Można powiedzieć, że Platforma Obywatelska chce wprowadzić taki nowoczesny komunizm w Polsce. Lewicowe szaleństwo Platformy chce atakować polskie miasta, a my nie jesteśmy, nie wyrażamy na to swojej zgody. Politycy Platformy, totalnej opozycji, razem z Rafałem Trzaskowskim chcą nam narzucić to, jak ma wyglądać nasza codzienność, tradycja czy prawo do dokonywania wyborów w swoich sprawach życiowych. Pod przykryciem walki o ochronę klimatu razem z organizacją C40 chcą wprowadzić absurdalne limity, o których zaraz powiedzą więcej państwo radni, na które my się nie godzimy i dopóki rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie rządził w Polsce, nie będziemy wprowadzali tak drastycznych, absurdalnych i tak głęboko niosących konsekwencje limitów. Teraz poproszę panią radną Nataszę Szalaty o przybliżenie nam tego, co Platforma Obywatelska z Rafałem Trzaskowskim chcą wprowadzić w Polsce, co już się dzieje.
Dzień dobry, jeszcze raz witam Państwa. Tutaj nawiązując do słów pana Wojtka, zaznajamiając się z agendą C40, no nie sposób nie zwrócić uwagi, proszę Państwa, na to, jaki wpływ będzie ona miała na nasze życie prywatne. Na przykład chodzi tutaj o zakup odzieży. Na pewno Państwo już słyszeliście, że w roku będzie nam należało się, czy będziemy mogli skorzystać z takiego przywileju, jak zakupienie 8 sztuk tej odzieży nowej w danym roku. Ja jako matka też trójki dzieci. No nie wyobrażam sobie, proszę Państwa, żeby w rodzinach wielodzietnych na rok przypadało na dziecko 8 sztuk ubrań. Jeżeli tą odzież wymieniamy tak naprawdę co 3-4 miesiące, wychowując małe dzieci. To jest jedna rzecz. Agenda C40 no, będzie nakazywała wręcz wprowadzenie, nie wiem, czy potem będą miały być zastosowane kary, jeżeli ktoś przekroczy ilość tych ubrań. Tego już niestety nie jest w stanie agenda nam wytłumaczyć. Od 1 lipca 2024 w Warszawie ma zostać już wprowadzona strefa czystego transportu i tutaj mamy też również, zwracając się do tej agendy C40, może ona być rozszerzana na inne miasta w Polsce. Przede wszystkim zacznie się od Warszawy i co to oznacza? No będzie zdecydowane, czy wolno będzie nam jeździć samochodem, w jakich godzinach, w jakich strefach miasta, czy będziemy mogli jechać do pracy, czy do kina, czy na spotkanie. Jeżeli będzie pewne kilometry będą przekraczane, pewnie będziemy znów tutaj narzucone mieć ilość tych kilometrów rocznie i będą też wystosowywane kary do mieszkańców. Według tych założeń dalej jedna osoba będzie mogła odbywać w ciągu roku loty do jednego celu w dwie strony, maksymalnie 1500 kilometrów na raz na 2 lata. No nie tylko my uważamy, że to są jakieś decyzje no, szaleńcze, bo już odbywają się protesty w Wielkiej Brytanii, w Oksfordzie, ludzie wychodzą na ulicę, ponieważ już te założenia agendy C40 są wprowadzane, no i odbywają się tam liczne protesty w związku z tym. Jeżeli chodzi tutaj o zwiększenie wpływów tej agendy, to również należy odnieść się do mieszkańców miast, gdyż będą oni się cieszyli rzeczywiście wysokim stopniem mobilności, ale opartej przede wszystkim i głównie, i to można też wyczytać, na ruchu pieszym, rowerowym oraz na komunikacji miejskiej. Znowu wiecie Państwo, no nie wyobrażam sobie, jeżeli zakupy do galerii idziemy robić i będę miała się poruszać rowerem z zakupami na przykład na cały tydzień lub pieszo, no to współczuję rzeczywiście wszystkim tym, którzy z tymi siatkami będą chodzić, czyli nam tak naprawdę. Z następnej strony tutaj jeszcze bym chciała zwrócić uwagę, czyli samochody tak naprawdę będą dla nielicznych, można z tego wywnioskować. Ja mam tutaj na tyle.
Tak, szanowni państwo, tutaj pani radna wspominała o tych podróżach samolotem. Jedna podróż raz na 2 lata. Z tego, co wyczytałem, prezydent Rafał Trzaskowski wykorzystał swój limit na najbliższe 150 lat, więc myślę, że jako wielki orędownik tego typu zmian, teraz będzie świecił przykładem i już nie będzie korzystał przez najbliższe 150 lat swojego życia z podróży samolotem. Bardzo dziękuję pani radna za przybliżenie nam tych kwestii. Poproszę pana radnego Łukasza Grabowskiego, członka Komisji Rolnictwa Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, żeby przybliżył nam, jakie to niesie konsekwencje dla rolników.
Chciałem zwrócić uwagę teraz trochę o cyfrach, powiedzieć, że 3% polskiego PKB stanowi jakby w budżecie naszego państwa dochody z rolnictwa i szeroko rozumianej gałęzi rolno-spożywczej. W związku z czym próba ograniczenia produkcji rolniczej radykalnie wpływa w dochody budżetu państwa. Jesteśmy siódmi, czyli zajmujemy siódme miejsce w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o produkcję roślinną i zwierzęcą w Unii Europejskiej, a czwarte miejsce w Unii Europejskiej zajmujemy, jeżeli chodzi o produkcję samą zwierzęcą. Więc ograniczenie spożycia mięsa czy wyrobów spożywczych radykalnie uderza w polską gospodarkę. W tej agendzie proponuje się, aby roczne spożycie mięsa wynosiło 16 kg. Obecnie jest to 73 kg. Według specjalistów są to normy mniejsze nawet niż w okresie stanu wojennego. Jeżeli chodzi o spożycie nabiału, proponuje się 90 kg obecnie. 90 kg wprowadzić z 200 kg średnio obecnie konsumowanego przez Polki i Polaków. W związku z czym to są radykalne propozycje, radykalnie godzące w gospodarkę rolną w naszym kraju.
Tak, szanowni państwo, no agenda wedle moich obliczeń wprowadza limity dzienne, gdyby podzielić to na dni. W ograniczeniu białka i mięsa wychodzi na to, że przeciętny obywatel mógłby spożyć dziennie jedną szklankę mleka i 4 deko wędliny, co przekłada się na 2 plastry szynki wieprzowej. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. To by było coś strasznego dla producentów rolnych, którzy utrzymują się z hodowli zwierząt i także z produkcji mleka i przetworów mlecznych. Na pewno to by był po prostu upadek polskiego rolnictwa, a my nie pozwolimy na to, by tak było. Teraz poproszę pana radnego Marka Bartłowicza.
No, jest ciekawe, skąd w ogóle takie pomysły się wywodzą. I myślę, że jak tak głębiej się zastanowimy, to zawsze u podstaw takich pomysłów jest tak naprawdę brak poszanowania dla człowieka. I traktuje się człowieka nie jak osobę, nie jak człowieka, tylko jak przedmiot, jak, nie wiem, jak robotnik, konsument. Zawsze jest to jakaś degradacja osoby ludzkiej, bo te systemy lewicowe zawsze mówiły, że robią coś dla człowieka, ale ostatecznie to, co zrobiły, a historia nam mówi to, co zrobiły, zawsze ostatecznie były przeciwko człowiekowi. I tu jest taka klasyczna sytuacja, kiedy próbuje się ograniczyć wolność ludzi w imię jakiejś ideologii, a każda ideologia niestety kończy się tragicznie dla człowieka i z tym temu trzeba się przeciwstawić stanowczo, bo na pewno ci, którzy będą promować taką wizję świata, nie będą tego robić, bo na pewno będą latać swoimi helikopterami, na pewno będą jeździć swoimi samochodami, na pewno będą korzystać z dobrego jedzenia, natomiast traktują nas, obywateli, jak masę, może jak szarańcze nawet, i dlatego każą nam też jeść szarańcze. Także jest to po prostu zdumiewające, że są takie pomysły wśród Platformy. U nas, nawet w Gnieźnie można powiedzieć, że jest jakiś taki wyraz też tej ideologii, kiedy widzimy, jak zbudowano ulicę Roosevelta i ten chodnik dla rowerów. Idea słuszna, tak, trzeba jeździć rowerami, ale zrobione to jest tak, w taki sposób, żeby było. Nie żeby to służyło, tylko żeby było. Ktoś powiedział, że trzeba zrobić, zrobili, dali pieniądze, ale żeby to służyło, to nikomu nie służy. Jest to niebezpieczne, jest to zagrożeniem dla ludzi, ale wydano pieniądze. I to jest taki nasz gnieźnieński wyraz tej właśnie ideologii, którą próbuje się wprowadzić w całym naszym kraju.
Tak, szanowni państwo, chodzi o to, żeby normalne życie było dostępne tylko dla nielicznych. Nie dla obywateli, nie dla nas wszystkich, tylko dla nielicznych. Nie może tak być. Wprowadzone elementy, te, o których wspominali państwo radni, będą miały gigantyczne skutki społeczno-gospodarcze. Upadek rolnictwa, likwidacja przetwórstwa, bankructwa firm odzieżowych czy wykluczenie komunikacyjne obywateli. Prawo i Sprawiedliwość nigdy nie zgodzi się na tą szaleńczą rewolucję zakrawającą na inżynierię społeczną. Ja teraz pozwolę sobie jeszcze na koniec przytoczyć trzy wypowiedzi członków, przedstawicieli totalnej opozycji.
Żeby nie było tak, że my rzucamy jakieś słowa na wiatr. Rafał Trzaskowski, cytuję jego słowa. Razem z C40, z organizacją, która jest najbardziej ambitna, jeśli chodzi o walkę z ociepleniem klimatycznym, mamy dokładny plan, jak do tego dojść. Jak będziemy rządzić, to będzie szybciej. To nie chodzi o to, że będzie to tylko Warszawa. Gdy będzie rządziła Platforma Obywatelska, to będzie Gniezno, Bydgoszcz, Toruń, Gdańsk i pozostałe miasta Polski. Pan Michał Gramatyka, Polska 2050. Rekomendacje C40 są dość słuszne. Pewne regulacje będą wyłącznie korzystne dla mieszkańców. No i oczywiście pani Sylwia Spurek, której nie może tutaj zabraknąć, z Partii Zieloni. Jednym z koniecznych warunków jest 100% weganizacja i odesłanie sektora hodowlanego do historii. Szanowni Państwo, oni mówią nam wprost, że rolnicy nie będą mieli za co się utrzymać, bo nie będą mogli prowadzić swojej działalności, że firmy odzieżowe, dużo osób straci miejsca pracy przez to, że będziemy mogli kupić tylko 8, a w końcowej fazie 3 sztuki ubrań. Liczba samochodów, która jest obecnie 600 na 1000 mieszkańców, ma zejść do 190 na 1000, a w ostateczności do zera. Prawo i Sprawiedliwość się na to nie godzi i zawsze będziemy po stronie obywateli, więc dopóki rząd Prawa i Sprawiedliwości w Polsce rządzić będzie, nie wprowadzimy takich zmian, które godzą w podstawowe wolności człowieka. Platforma Obywatelska teraz oczywiście będzie pewnie mówiła, już Rafał Trzaskowski mówił, że to są delikatne wytyczne, ale oni tak samo mówili, że nie wprowadzą, nie podwyższą podatków, że nie podwyższą wieku emerytalnego. I co? Kłamali. My jesteśmy partią, która jest rzetelna, a nasze obietnice mają pokrycie. Dziękujemy bardzo.
Ja jeszcze może tylko bym chciała na koniec dodać, że wnioskując z tej całej tutaj wypowiedzi, no trzeba podkreślić, że agenda C40 ogranicza w znacznym stopniu naszą wolność i nasze konstytucyjne prawa, o które tak zawsze zabiegają politycy Platformy Obywatelskiej. Dziękuję.
Jeszcze na koniec oddam głos panu radnemu.
Pytanie jakieś może?
Tak. Jeszcze pan radny ma najświeższe informacje z Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, więc prosimy jeszcze na koniec.
Tak, chciałem tylko przekazać Państwu, że na ostatniej sesji Sejmiku ustanowiono nowe opłaty za egzaminy na prawo jazdy, które wzrosły o 40%. Teraz z 30 zł teoria wzrośnie do 50 zł, a praktyka najpopularniejsza ze 140 na 200 zł. Są to maksymalne stawki, jakie zostały wprowadzone po zmianie przepisów o ruchu drogowym, gdzie kompetencja teraz jakby z ministerstwa przeszła na samorząd województwa co do ustalania kwot kosztów egzaminów.
Bardzo dziękujemy.